Dzień dobry. Idzie lato, robi się coraz cieplej, w związku z tym coraz częściej zamiast kulić się i szukać osłony przed wiatrem w szaliku, będziemy patrzeć przed siebie. Być może nawet zaczniemy spoglądać w gwiazdy. Ale nie wszystkie zobaczymy. Nie wszystkie ciała niebieskie zobaczymy, choć tak naprawdę ciężko jest mi powiedzieć, czego na przykład nie jesteśmy w stanie dostrzec, bo na przykład 7 niedawno odkrytych planet, które krążą wokół gwiazdy innej niż Słońce, nie ma jeszcze swojej nazwy. Międzynarodowa Unia Astronomiczna ogłosiła co prawda niedawno konkurs na nazwanie tych ciał niebieskich, ale wyników jeszcze nie ma. Choć propozycje są bardzo ciekawe, trzeba przyznać. Na przykład Rachel, Monica, Ross, Phoebe, Chandler i Joey i jeszcze Janice, czyli bohaterowie serialu Przyjaciele, czy choćby imiona 7 krasnoludków z legendy o Królewnie Śnieżce. Kto wygra? Nie wiem. Jakie są kryteria wyłonienia zwycięzcy? Również nie wiem. Ale zacząłem się zastanawiać nad inną kwestią. Jak w ogóle decyduje się o tym, jakie nazwy noszą ciała niebieskie i w ogóle wszystkie te obiekty, które znajdują się wszędzie we wszechświecie. Jeżeli też jesteście tym zainteresowani, to troszeczkę o tym dzisiaj opowiem. Przy okazji taki wybór tematu daje możliwość zilustrowania go pokazem fantastycznych zdjęć kosmosu, więc ci, którzy nie czują w sobie ciekawości astronomicznej, mogą przynajmniej nacieszyć artystyczną część swojego jestestwa. Ale do rzeczy. O wszystkich nazwach decyduje Międzynarodowa Unia Astronomiczna, instytucja wspomniana już we wstępie, która została powołana do istnienia w 1919 roku. Oczywiście wiele nazw jest starszych niż ona. Merkury, Wenus, Mars, Jowisz, Saturn to nazwy, które przejęliśmy od starożytnych Rzymian, rzecz jasna po imionach ich bogów. Tak oni nazywali te ciała niebieskie. Trzymając się tej konwencji nazywaliśmy nie tylko kolejne planety, a więc Uran i Neptun, ale także eksplanetę Pluton. Wybieraliśmy zapożyczone z mitologii imiona również na potrzeby nazywania księżyców owych planet i eksplanet. Pierwsze ciała niebieskie, poza tymi, które można dostrzec gołym okiem, zaczęto odkrywać pod koniec XIX wieku. Panowała wtedy prawdziwa nazewnicza wolna amerykanka. Każdy nazywał odkryty przez siebie obiekt tak, jak chciał, nie zadając sobie nawet trudu, by sprawdzić w Google'ach, czy ktoś inny tego samego obiektu nie odkrył wcześniej i nie nazwał inaczej. No dobra, nie było to może tak proste jak wklepanie zapytania w przeglądarkę internetową. Stąd w momencie powołania Międzynarodowa Unia Astronomiczna musiała pochylić się nad nie lada problemem. Zdarzało się bowiem, że ten sam obiekt funkcjonował pod kilkoma różnymi nazwami. Ba, do dzisiaj może tak być. Przykładem niech będzie gwiazda, która może być nazywana FK51282, GC15087, GLS 407, HR 4277 albo SAO 43557. Romantyczne nazwy, prawda? Wszystko dlatego, że ze względu na ogromną liczbę znanych gwiazd Unia Astronomiczna zdecydowała, że w żaden sposób ich nazewnictwa kontrolowała nie będzie.
Co innego, przynajmniej na obecną chwilę, jeżeli chodzi o asteroidy i komety. Z chwilą zgłoszenia odkrycia przypisuje mu się numer, pod którym funkcjonuje do czasu potwierdzenia. Jeżeli takie potwierdzenie będzie miało miejsce oraz jeżeli nikt wcześniej nie odkrył tego obiektu, to w przypadku komet nazwa pochodzi od nazwiska odkrywcy albo dwóch pierwszych odkrywców. Jeżeli ktoś zaś jako pierwszy wypatrzy asteroidę, to szczęśliwy obserwator ma sam możliwość nadania jej nazwy. Tu akurat generalnie odradza się używanie własnego nazwiska. Niedopuszczalne są tu jednak nazwy niewymawialne, obraźliwe, związane z biznesem albo imiona zwykle uważane za imiona zwierząt. Próżno więc szukać asteroidy Puszka albo Mruczusia. Jeżeli zaś chodzi o uhonorowanie znanych osób, takich jak politycy czy dowódcy wojskowi, albo wspomnienie wydarzeń historycznych, to może mieć to miejsce dopiero przynajmniej 100 lat po tych wydarzeniach lub śmierci tych osób. Tusków, Kaczyńskich, Trumpów i Merkeli w kosmosie więc w tym stuleciu przynajmniej jeszcze nie wypatrzymy. Choć tak na marginesie, to, że nie powinno się nazywać asteroid swoim nazwiskiem, można sprytnie obejść. Wystarczy nazwać ją po kimś ze swojej rodziny. Jeżeli nie jest to osoba publiczna, to może mieć to miejsce nawet za życia takiej osoby. Niejaki Gary Hugh, astronom amator, odkrył ponad 300 asteroid i uhonorował w ich nazwach większość swojej rodziny i bliskich przyjaciół. A planety? No cóż, dopiero zaczynamy się w to bawić. Pierwsze egzoplanety odkryto dopiero w 1992 roku. Do tej pory nazwano oficjalnie zaledwie 17. Więc jeżeli ktoś potrzebuje regulaminu, to tu go nie znajdzie. Ale nazwy zaproponować można. Wystarczy śledzić zapotrzebowanie, jakie zgłasza Międzynarodowa Unia Astronomiczna. Zanim skończymy, jedno ostrzeżenie. Są w sieci portale, które twierdzą, iż za drobną opłatą mogą załatwić, że nadacie imię jakiemuś kraterowi na Marsie albo dolinie na Wenus itd., itd. No niestety to nie jest prawda, przynajmniej nie będzie to oficjalna nazwa, bo oficjalne nazwy wszystkiego, co znajduje się poza Ziemią, mogą być przyznawane, mogą być przydzielane tylko przez Międzynarodową Unię Astronomiczną. Tak więc jeżeli chcecie się w jakiś sposób utrwalić we wszechświecie, to znaczy utrwalić wasze nazwisko we wszechświecie, to lepiej pójdźcie poszukać jakiejś asteroidy albo komety. Ja nie chcę mi się szukać. Ja idę robić co innego. Do zobaczenia, do usłyszenia.